Celem dzisiejszego spotkania jest jubileusz dziesięciolecia poranków poetyckich w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2. No jest to skromny jubileusz, tym niemniej chcieliśmy zaznaczyć jakoś rangę tej uroczystości w naszej szkole, organizując to w nieco bardziej uroczysty sposób po południu, mimo że nazwa jest poranek. Także z okazji tego skromnego jubileuszu, ale mamy nadzieję, że tych kolejnych będzie doczekamy, z okazji tego jubileuszu spotkaliśmy się tutaj w szerszym nieco gronie, bo zwykle to odbywa się tak, że jak sama nazwa wskazuje, poranek odbywa się w godzinach dopołudniowych, w czasie zajęć szkolnych poszczególne grupy uczestniczą w tych imprezach wraz ze swoimi opiekunami. A dzisiaj uroczyście z zaproszonymi gośćmi spotykamy się w gościnnych murach Muzeum Regionalnego w Krotoszynie.
Te parę wierszy, one mi tylko przepustką do nieba. A jeśli uznasz, że coś nie tak, wtedy nie mnie, lecz wierszom moim przebacz. A jeśli uznasz, że coś nie tak, wtedy nie mnie, lecz wierszom moim przebacz.
Witam Państwa bardzo serdecznie na szczególnej uroczystości w naszej szkole, mianowicie, proszę Państwa, 10 lat poranków poetyckich. Ja, szczerze mówiąc, pamiętam pierwsze poranki, ale wtedy w zastępstwie tutaj przychodziłem jako wicedyrektor, oddelegowany przeważnie przez mojego dyrektora, pana dyrektora Bartoszewskiego, mianowicie natomiast od 6 lat już uczestniczę w tych porankach i powiem, że tak szeroki repertuar, jaki tu się przewinął przez te poranki, przez te 10 lat, to trudno wręcz spamiętać. Byśmy musieli, pani profesor, małą kronikę chyba pisać, ale to szmat czasu. Pamiętam tą młodzież, która przychodziła na pierwsze poranki.
Niektórzy, czyli nie wszyscy. Nawet nie większość wszystkich, ale mniejszość. Nie licząc szkół, gdzie się musi, i samych poetów. Będzie tych osób może 2 na 1000. Lubią. Ale lubi się także rosół z makaronem, lubi się komplementy i kolor niebieski. Lubi się stary szalik, lubi się stawiać na swoim. Lubi się głaskać psa. Poezję. Tylko co to takiego poezja? Niejedna chwiejna odpowiedź na to pytanie już padła. A ja nie wiem i nie wiem i trzymam się tego jak zbawiennej poręczy.
Szczęścia, bogactwa, sławy, euforii miłości. Tak, to wszystko kusi. To wszystko jest ważne, ale nie o tym piszą poeci. Dlaczego? Bo to, co człowiekowi najdroższe, najcenniejsze, jest zazwyczaj na wyciągnięcie ręki. To coś, ten ktoś jest tuż obok nas, a my tego często nie widzimy i nie doceniamy. Posłuchajmy o prawdziwych darach losu, sławionych w pieśni i w poezji.
Gdy widzisz ptaka w locie, jak wolny jest, jak płynie sobie, aż po nieba kres. Więc niebo bywa pełne wichrów i burz, a z lotu ptaka już nie widać róż, bo wolność to nie cel, szansa, by spełnić najpiękniejsze Sny, marzenia, wolność to ta najjaśniejsza z gwiazd, promień słońca, gęsty las, nadzieja.
Wolność to skrzypce.
Nie mam zbyt wiele. Trochę dzieciństwa do wspominania, skrawki młodości, matkę przy sercu. Jeden mężczyzna na życie, jeden syn do kochania na zawsze. Jedno ognisko, jeden dom, jedna jabłoń, która rodzi rok w rok. Psie wierne ślepia, kłębek kota na kolanach. Jeden próg, który pamięta stopy tych, co odeszli. Dużo. Za dużo, by odwrócić się i wyjść na zawsze.
Anioły są takie ciche, zwłaszcza te w Bieszczadach. Gdy spotkasz takiego góra, wiele z nim nie pogadasz. Najwyżej na ucho ci powie, gdy będzie w dobrym humorze, że skrzydła nosi w plecaku, nawet przy dobrej pogodzie.
Zazdroszczę ci zimnej powłoki, którą zakładasz na twarz od poniedziałku. W artystycznych pozach okazji, od tak trzeba, przez tak wypada, do muszę. I tamtej strony lustra, Alicjo z krainy nieczarów.
Ona. Myślałam, że ją znam. Miała takie samo imię, nazwisko. Chyba nawet dwa. Od czasu do czasu pisała wiersze, snując się w dymie papierosów jak ćma bez światła.
Moje nuty i piosenki chcę ludziom dać, a anioły na mych ścieżkach śmiało patrzeć w twarz. Gdy przyjdzie jesień, w zgodzie z sobą być, w swoim sercu spokój mieć.
Czasami chce się plunąć na miłość bliźniego i liche uczucia obsiadłe rojem much. Czasami chce się być Kainem, Ablem, Kainem, Ablem, Kainem, świętym Franciszkiem, kozłem ofiarnym, Matką Teresą, poczuciem winy. Czasami chce się ominąć siebie z tamtej strony lustra i ukradkiem spojrzeć w twarz.
Tobie co dzień, co noc, szeroko rozrzucam ramiona. Zachłyśnięta szczęściem oganiam się od niepokojów i zachłannie przędę ciepło wokół miłości.
Zaprzyjaźniłem się z twoim aniołem stróżem. Zapytał mnie, czy wiem, że nie wytrzymam dłużej, że bardzo lubisz pójść na drugi koniec świata, że chyba to zły duch ze sobą nas wyswatał.
Tobie wtulam twarz, chowam się przed miastem, jego cienie żłobią w mojej twarzy łobuz. Trzeszczę jak ułamek szkła, mój codzienny niepokój. Jakby dostać się z cienia, może wtedy.
Złapałaś mnie za ostatnie myśli i snuć będziesz od wiosny po jesień, aby w kokonie babiego lata, kiedy w kokonie babiego lata zdrzemnę się, by przedwiośniem obudzić się z tobą na nowo, jak dziś.
Jestem trochę jak nocny tramwaj. Zwiedzam ciemne miasto, chociaż je znam. Zbieram na przystankach, zbieram ludzkie cienie. Zdziwiona, że to nie ja.
W październiku zziębnięte do cna drzewa w porannych deszczach otrząsają się z resztek liści. Szare cukrówki przyszpilone zimnem do nagich gałęzi cierpliwie czekają.
Jesienna melancholia jest jak katar. Pojawia się nagle, nie wiadomo skąd i dlaczego. No chyba, że bo dusza zziębła. Trwa 7 dni albo tydzień i mija.
Z tego miasta.
Bez
Ja jestem synem tego miasta, spóźnionym wnukiem tej ulicy. To tutaj wstało moje słońce i tu zaćmiły się księżyce. Pomiędzy brukiem a chmurami smutku, w gęstych kałużach i gardłach podwórek, cudem przemiany stałem się człowiekiem, ja szczur marnotrawny, ja syn co wędrowny. Homel, Drohobycz i stary Krotoszyn, miasteczka nasze spod orłów i menory. Jednych już nie ma, inne trawi nuda.
Dzieckiem im jestem i sumieniem żywym. W szarych pokojach z papierowych tapet, w śmiertelnie sinym elektrycznym świetle, w brązowych ramkach dogorywa spokój, a łóżka milczą, nie krzycząc w zachwycie. Świat zasnął na rysunkach Bruna. Piękne kobiety włożyły już trzewiki. Stary strych opuściły cudowne ptaszyska. Nielicznym przyszło trwać w zachwycie. Ja jestem synem tego miasta, spóźnionym wnukiem tej ulicy. To tutaj wstało moje słońce i tu zaćmiły się księżyce. Dziękuję.
Chcesz coś powiedzieć? Ja powiem.
Bardzo dziękuję Państwu za przybycie, za te miłe słowa. Ja tylko chcę jeszcze uzupełnić, że rozpoczęliśmy i zakończyliśmy, jak klamrą właściwie zapięliśmy to nasze spotkanie wierszem krakowskiego poety Adama Ziemianina. Wiersz nazywa się znamiennie Testament poety. A jeszcze tylko muszę Państwu dodać, winna jestem taką informację, że wszystkie wiersze, które tutaj usłyszeliśmy, są autorstwa Elżbiety Skorupskiej-Raczyńskiej. Nie wiem, chyba taka mniej znana poetka, ale wydaje mi się, że piękne wiersze napisała. Także bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję mojej wspaniałej młodzieży.
Te parę wierszy, one mi tylko przepustką do nieba. A jeśli uznasz, że coś nie tak, wtedy nie mnie, lecz wierszom moim przebacz. A jeśli uznasz, że coś nie tak, wtedy nie mnie, lecz wierszom moim przebacz.
Te parę wierszy, one mi tylko przepustką do nieba. A jeśli uznasz, że coś nie tak, wtedy nie mnie, lecz wierszom moim przebacz. A jeśli uznasz, że coś nie tak, wtedy nie mnie, lecz wierszom moim przebacz.